Jak to się mówi, że no niestety.
Niestety tracimy właśnie bramkę, to czego się właśnie obawialiśmy, że Wisła no może element zaskoczenia wykorzystać i no i Wisła prowadzi u siebie 1-0, czwarta minuta. Zwróćmy mecza, przepraszam, na 5, ale to już pokazuje, że ta defensywa jednak znacznie lepiej działa. Tymczasem Wisła znowu atakuje, znowu piłka po ziemi i niestety 2-0 mamy, no nie najlepiej. Powiem panu, że pierwszy taki live robimy, kiedy na razie tak się ciężko zaczęło.
No nie ma co ukrywać, że no tutaj zostaliśmy rozklepani strasznie, że tak powiem, ale no mówię, ciężko mi tutaj wyrokować, bo to trzeba by się było zapytać.
No i chyba niestety mamy 3-0. Chwila, chwila nieuwagi, szybka akcja.
Najlepsze, że tutaj było naszych dwóch zawodników i nie wiem, czy to nie błąd komunikacyjny, bo żeśmy sobie przeszkodzili.
No mówiąc wprost, no zmalały nasze szanse na wywiezienie stąd choćby punktu, ale nie takie mecze się widziało. 3-0 do przerwy i 3-3 po drugiej stronie. Na co teraz może kibic Piasta liczyć?
Nie wiem, na co może liczyć. Ja tylko wiem, że na pewno wszystko zrobimy, żeby te warunki 3-0 zmienić na jak najbardziej korzystne dla nas. Czyli trzeba dążyć do zdobycia bramki pierwszej, drugiej i najpierw szukać remisu w spotkaniu, a później coś, co się uda. No powiem szczerze, no nie mamy jeszcze 30 minuty.
Pole karne sam na sam, świetnie i uderza i mamy to, mamy bramkę!
Świetne, świetne. Brawo.
Kto jak nie Świerczok?
Brawo.
3-1, no to będzie 4-3, no musimy w to wierzyć. Długo niewidoczny, 36 minut niewidoczny, 37.
No już nie powiem, z czego nacisnął miodu, bo jesteśmy na wizji, więc nie wypada mi tego mówić, ale jest takie przysłowie.
Co się wydarzy?
Przed chwilką żeśmy szukali.
Tymczasem Steczyk. Steczyk, kapitalne uderzenie i piłka wpada do bramki.
Świetne. Gol.
Tak, tak. 3-2, no tak. <laughs> Ależ mecz nam się robi. Steczyk przebił, uderzył zza pola karnego, piłka przebiła ręce bramkarza, podskoczyła i wpadła mu za plecy. Ta ustawia piłkę, przerzuca na drugą stronę, tam do Konczkowskiego. Konczkowski. Walka w polu karnym już, w polu karnym, wrzutka i Czerwiński, faulowany.
Świetna piłka, świetna. O, ale. Rzut karny.
Faulowany, rzut karny. Rzut karny. Reklamuje Kuba Błaszczykowski. Świerczok podczas uderzenia został uderzony. Kuba pewny, że jest karny, ale pewnie będzie jeszcze VAR. Zacieramy ręce trenerze, ale to jeszcze nie jest bramka, bo to jeszcze nie jest nawet rzut karny.
Nie jest nawet rzut karny.
Czekamy.
Zobaczymy, jaka decyzja będzie sędziego.
Dobrze, biegnie sędzia, zaraz się dowiemy. Biegnie szybko. Czy to ma jakieś znaczenie? Zaraz pokażę. Najpierw łapię za gwizdek. Chwilę gwizdek, VAR i karny.
Jakby nie był szybko, no to znaczy tak jest.
Mamy to. Ale to jeszcze nie jest gol.
Uwaga, bez właściwie rozbiegu. Mamy bramkę! Lewa strona podnosi ręce w górę w geście triumfu. Piast Gliwice remisuje z Wisłą w Krakowie 3-3. Myślę, że po 20 minutach bralibyśmy ten wynik w ciemno, trenerze.
Nie no, duża sprawa, duża sprawa.
Druga bramka.
Myślę, że no mental jest po naszej stronie, zdecydowanie.
Koło piątki lekko, lekko, ale teraz by nie stracić głupio.
Przerwy były spore, tak.
Mamy remis, mamy punkt. Cieszymy się na pewno już z tego remisu, ale apetyt nam rośnie. Chcemy więcej, trenerze. Co za mecz.
Ja się cieszę z tego, że też żeśmy przy 3-0 wierzyli w naszą drużynę.
Oglądać, który walczy, a tu jeszcze akcja.
Gol!
Tak jest!
Jest!
Ależ bramka! Milewski podaje, mamy 4-3. Coś się stało. Chris Vida. Chris Vida. Czy państwo... Jak szkoda, że państwo tego nie widzą, niestety. Wszyscy piłkarze leżą na sobie. Czy Wisła Kraków spodziewała się z 3-0 na 4-3?